Więc zastanów się proszę, z jakich narzędzi będziesz korzystał. I tutaj możesz myśleć też dwuetapowo. Z jednej strony możesz zastanowić się, z jakich narzędzi ty lubisz korzystać, które narzędzia są dla ciebie ciekawe i w jakich czujesz się dobrze. Nie każdy czuje się dobrze w nagrywaniu filmów na Instagramie czy na YouTubie, ale może lepiej się czuje w tym, żeby nagrywać, no nie wiem, dźwięki do audycji radiowych, albo dobrze się czuje pisząc bloga, albo dobrze się czuje robiąc podcast. Więc z jednej strony pomyśl o tym, gdzie ty się czujesz dobrze i z jakich ty narzędzi lubisz korzystać, a z drugiej strony zastanów się, z jakich narzędzi lubi korzystać twój potencjalny klient. No bo on przecież również z czegoś korzysta. Czy on jest na Instagramie? Jeśli jest, no to super, to i jeśli ty lubisz, no to ty lubisz Instagrama, no to wio. Najczęściej jest tak, że klienci biznesowi no, czytają jakieś pozycje biznesowe, ale najczęściej jest tak, że klienci po prostu najczęściej korzystają ze swojego e-maila. I pozyskanie danych dotyczących e-maila i zaangażowanie swoich wysiłków w narzędzie, które się nazywa e-mail marketing, chyba daje największe korzyści. Jako jeden z elementów układanki marketingowej to e-mail marketing jest najczęściej najbardziej skutecznym i najłatwiej skalowalnym narzędziem do marketingu.
Chciałbym Ci serdecznie podziękować za wysłuchanie tego odcinka podcastu Poza Prawem. Jeżeli nas słuchasz na urządzeniu Apple, na iPhone'ie albo na iPadzie, to bardzo Cię proszę, w aplikacji podcasty oceń nasz podcast, albo w iTunesie, jeżeli na Macu nas słuchasz, to oceń nasz podcast, kliknij 5 gwiazdek, napisz jedno zdanie, dlaczego uważasz, że to jest dobry podcast. No i najlepiej podziel się wiedzą o tym, że ten podcast istnieje z kimś, kogo lubisz i kto twoim zdaniem mógłby skorzystać na tych treściach, które w podcaście Poza Prawem poruszamy. Jeżeli nie słuchasz nas na sprzęcie Apple, to też możesz zostawić recenzję naszego podcastu w aplikacji na przykład Google Podcasts oraz bardzo, bardzo gorąco zachęcamy do tego, żebyś również komuś, kogo lubisz, polecił nasz podcast. Jednej osobie wystarczy. Dzięki temu nasz podcast będzie słuchany przez coraz większą ilość ludzi i dzięki temu coraz szersze kręgi będzie zataczała wiedza, która w tym podcaście na pewno sobie gdzieś tam drzemie. Dzięki bardzo i wszystkiego dobrego.